Ale proszę Państwa, nikt takiego planu właśnie nie stawia. Mocnego, zdecydowanego, prawda? To musi być no jednak forma jakiejś, ja nie mówię o dyktaturze, tylko silnej po prostu władzy. Bo proszę Państwa, sytuacja, w której w pierwszej kadencji Sejmu było 27 partii i 240 posłów zmieniało, proszę Państwa, od 2 do 4 razy przynależność partyjną. A w tej kadencji, proszę Państwa, policzcie, był jeden PiS, z PiSu jest ile teraz? 4, tak? Platforma też powstała nowa partia, stale. Ile teraz nowych partii powstało? Co rusz to, prawda, każdy chce mieć to swoje. I cały czas dyskusja peryferyjna. Nie ma tej dyskusji zdecydowanej, prawda? Więc niestety, ale cała koncepcja tego systemu rządów, ona jest nonsensowna, bo, proszę Państwa, kogo my wybieramy? Państwo idziecie do wyborów, dostajecie Państwo kartkę z 40 nazwiskami. Ile osób Państwo znacie? 2, 3. A ja wam pytam, kto tych ludzi wyznaczył? Partia. A kto w partii? My też nie wiemy. A może prezes, a może wiceprezes, a może ktoś. I co się potem okazuje? Potem okazuje się, proszę Państwa, no żeby Państwo przeczytali zestawienie protokołów Policji Warszawskiej z nocnych interwencji w hotelu sejmowym, gdzie są tylko posłowie przez ostatnie 10 lat. Coś strasznego. Bijatyka, pijaństwo. No i jeden jest przeraźliwy, zupełnie nie do wiary. Wyrzucenie z parteru przez okno golej kobiety. <laughs> No nie do wiary zupełnie. Czytacie Państwo teraz prasę ostatnio. No to ten się upił i się pobił z policjantem. Ten się tam upił gdzieś tam, to wymyślał gdzieś tam na zachodzie jakieś coś. No stale to samo, stale to samo, prawda? A więc, proszę Państwa, oczywiście w tej chwili wprowadzenie większościowej ordynacji wyborczej w skali parlamentu byłoby niebezpieczne, bo mielibyśmy 70% bezpartyjnych, różnych, prawda, i w ogóle nie byłoby co jak. Ale oczywiście trzeba byłoby domagać się wprowadzenia przynajmniej części, ale proszę Państwa, wprowadzić taki system głosowania, jak jest w Kanadzie. Państwo przychodzicie, po pierwsze, nie mam 40 kandydatów, tylko maksimum 3-4. I przychodzę do lokalu wyborczego, jest parę list partyjnych i na ścianie mam 3-stronicowy życiorys. Punkt po punkcie z takimi danymi. Skończył szkołę, jakie miał średnie stopnie. Skończył wyższą stopnie, jakie miał średnie stopnie.
Jak pracował, jaka była opinia jego szefa. A potem dwie opinie osób wysokiego autorytetu o jego poziomie moralnym. Czy Państwo wiecie, że w Kanadzie, żeby dostać paszport, to Kanadyjczyk musi podać nazwisko, imię, adres, telefon osoby, która może poświadczyć, że ten, kto chce jechać za granicę, jest uczciwym człowiekiem i nie przyniesie wstydu Kanadzie. I to mało tego, teraz się dowiedziałem, że teraz trzeba podać jeszcze i drugiego. I teraz, proszę Państwa, obok tego życiorysu są zaświadczenia. Ja, arcybiskup w Montrealu, stwierdzam, że tego kandydata znam, że on jest uczciwym człowiekiem, prawda? Albo ja, rektor Uniwersytetu w Montrealu, stwierdzam, prawda, że to był bardzo dobry student, prawda, dobrze tam studiował. Mało tego, proszę Państwa, zestawienie średnich z każdego roku studiów, jaki miał stopień. Bo musimy wiedzieć, kto to jest, prawda? No i potem oczywiście absolutnie równy czas na kontakty zewnętrzne. Ten ma 4 godziny, ten 4 godziny, a nie tak, że otwiera się w telewizji i widzi się stale kogoś. Tych, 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 tych. Cały czas cały czas to samo. Cały czas tych samych. Prawda? Więc to są wszystko, to są konkretne rzeczy, o których Państwo mówią. Ale to wyglądałoby mobilizacji nas wszystkich, a przede wszystkim młodzieży. Chodzi o to, żeby młodzież była taka, no to trudno, no nie chcę się po prostu chwalić tego, bo myśmy byli w wyjątkowej sytuacji. Ale myśmy jednak byli cholernie bojowi. Bo było o co walczyć i w tej chwili jest też o co walczyć. No i to jest ten mój apel, który chcę zakończyć swoje zbyt długie wystąpienie. Dziękuję Państwu.